Dzisiaj Rikusia zabrałem do lasku na mały spacerek, żeby sobie zmienił troszeczkę klimacik. I znalazłem mu taką ścieżkę zdrowia. Zaraz zobaczycie jaką. Teraz sobie sprawdzimy, czy Rikuś sobie poradzi z takim terenem. A prawdę, ścieżka zdrowia dla psa i jeszcze takiego malutkiego. Rikuś, poradzimy sobie po tych harpęciach połazić. Rikuś jest skory dzisiaj. Dzisiaj ma dobry, dobrą energię. Zaraz zobaczymy, czy przeskoczy, czy przejdzie przez. No i już pierwszy problem. Czy zrobi górą, czy dołem. Czy obejdzie? Proszę. No chodź, idziemy. I już widzimy, że idzie na łatwiznę, czyli pod spodem. Chodź. Teren jest bardzo... No. Daje radę, fajnie, hop, hop i do przodu. Tu jest nawet teren ciężki dla mnie, żeby przejść, a dopiero co... Oczywiście nie będziemy chodzić jak koty po, po drzewach, tylko pies musi być w każdym terenie. Idzie pierwszy, ja idę za nim. A on sobie wybiera drogę, która mu pasuje. No i już takie coś żeśmy pokonali, moment. Kilka sekund. Tu jest las wyłożony dosłownie takimi harpęciami, drzewami. Wszędzie powalone. O, tutaj dziki grasowały, wyczuł coś. Szuka. Łap trop, łap trop. Musi być coś świeżego. Dzik zaznaczył swój teren i od razu Rikuś poczuł. Jak wiemy, jorki były używane do łapania szczurów dawien dawna. Były specjalistami. Świeże ślady, żeby tu mnie coś nie dopadło. Idziemy dalej, zobaczymy. Jeszcze kawałek tu przejdziemy. Chcę zobaczyć. Chodź. Idziemy. Jak on tutaj sobie radzi w tym terenie z tymi małymi stópkami. Proszę, hop, hop, trzy sekundy i nie ma. Pokonane.
Trzeba mu dać troszkę tutaj luzu. Jak widzimy, tu jest żerowisko dzików. Trzeba uważać, żeby tu coś nie dopadło. Znowu. No i patrzymy. Gdzieś coś. Patrzymy, czy nie ma kleszcza. Każda kropeczka czarna. Rico! <laughs> Tu coś ładnego zaczął się tarzać w tym, to więc tu są odchody, widzę. Chodź. Chodź, idziemy. Chodź. Coś się, coś się boi, nie chce iść w tę stronę. Jak coś, to na ręce i bieg. Chodź. Pajęczyn dużo. Akurat ją wy... wyhaczyłem, jak to się mówi. Ale biegnie, gdzie mu się tak śpieszy? No idź, chodź. O Jezus, chodź. Ładnie, zgrabnie sobie pokonał tutaj tę trasę. No i według mnie zdał tutaj test bez problemu. Przeszedł. Tam jest droga do domu. Patrzcie, jak ciągnie do domu. Oczywiście. Ale skrzypią te chojaki, żeby coś tu się... Podejdziemy bliżej troszkę. No i spróbuję przejść dzisiaj znowu dwa trzy kilometry. Dzisiaj jest fajnie, nie jest za ciepło. Tu jest cały czas praktycznie miejscami słoneczko. Tu jest prawie że cień, non stop. Fajne klimaty, jak widać nie ma nikogo. Zwierzątek też nie widać żadnych. Ślady są bez zwierzątek. No i później dużo pajęczyn, żeby po prostu tylko się sprawdzić, czy nie ma kleszcza. Chodź no tutaj, bo na łapce już jest coś, a to jest brud. Bo się chciał zacząć tutaj tarzać. Chodź, idziemy. Tom, chodź. Chodź. Jakiś trop ma cały czas. I widzę, że jest bardzo zaangażowany. Szukaj. Szukaj. Tu ma coś jakieś. No, idziemy.
Słychać jakiegoś ptaka, ale jest. Łapie cały czas. O. Niucha, niucha. Skrzyżowanie, idziemy prosto. Ta droga prowadzi do cmentarza w Bukownie. Zapraszam do oglądnięcia mojego filmu, jak woda podchodzi pod groby. Na moim kanale można sobie znaleźć. A my idziemy jeszcze chwilkę. Ale łapczywie łapie powietrze. Niucha, niucha i tu trzeba uważać. Dzisiaj ma energię do łażenia, widzę. Tak jak mówiłem, zwiększamy po troszeczkę dystanse. Muszę go wyrobić kondycję dobrą. Niuch, niuch, niuch i głowa do góry, uszy stoją. Co tam wypatrzyłeś? Szukaj, szukaj. Ogon skulony. Idziemy tędy. Tam następne drzewo gdzieś trzeszczy. Patrzcie, jaki pogrom w tym lesie. Prawda, Armagedon tu przeszedł. Jakie tu wąwozy fajne. No i co, Rico jak zwykle pędzi. I będziemy patrzeć jak długo. Teraz jest fajnie, chłodno, to można iść. O, coś już wywąchał. Biegnie, biegnie. Przebieg i się wrócił, bo jakiś trop łapnął. Idziemy, chodź. No i jak widać małe stópki. Teren był dość ciężki. Dał sobie radę. Jak nie górą, to dołem. I poradził sobie. Następnym razem zabiorę go w inne miejsce. Już będzie miał troszeczkę gorzej. Ale jak widzimy, nie ma chęci się zatrzymać. Non stop prze do przodu. I to mi się bardzo podoba. Nie ma leżenia w domu, tylko spacerek. Każdy co dzień, co dzień po troszku, ale żeby cokolwiek pochodził, pospacerował.
Tu już wychodzimy na cmentarz, zaraz tu będą zalewiska po lewej stronie. Takie niewielkie. No i to sporo dzisiaj samochodów nawet. No, przeskoczę pewnie, wiadomo. Hop. Ale fajnie. Chodź, Wikuś, chodź. Pięknie. Fajnie się składa do skoku. I to jest najlepsze ćwiczenie. Hop. I bez problemu. Jeszcze raz. Hop. Hop. Kilka razy. Najlepiej mu dać smakołyczka, że jak coś zrobi dobrze, to dać mu jakąś nagrodę. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, łapkowania.